Siema, ja jestem Lulok i dzisiaj pójdziemy do kanionu. I tak, dlaczego y, nie nagrałem, jak robiłem to i, i wiecie, i narzędzia? Ponieważ y, nie włączyłem nagrywania. Nagrałem, ale nie włączyłem nagrywania i, i się tam trochę dwie trzy minuty uciekło. I jeszcze pójdziemy po jakieś zwierzątko, żeby mieć jedzenie. O, tutaj mamy kurczaki, możemy upiec mięso. Chodźcie, no chodźcie do chaty. No. Heh, takie małe te kurczaki, że się w nie nie można trafić. Yy, Okej. Przydałaby się jakaś świnka. Mm. I żebyśmy się przypadkiem nie zgubili tutaj. No, mam nadzieję, że się nie zgubimy. A, o, o. Crash. Okej, kolejny. No, poradzimy sobie. Będziemy piekli kurczaczki. No. Okej, już trzy, cztery, pięć, siedem będzie. Szkoda, że z owcy nie wypada mięso. Nie, osiem, dziewięć, dziesięć. Jezus. Jedenaście. Jest. To tym kurczakom się porobiło takich dużo. No tam mamy już jakiś lasek. Jezus, ile ich jest. No ale... O, przy okazji mamy świnki. Ups. Sorry za lagi. No, niestety muszę dać. No, damy krótką. O, i dobrze. Tak. Ojej. Przesadziłem z dziesięcioma. Będzie chyba. I pierwszy chyba nic nie dał. U, trzy miał. Pięć. O nie, to dalej, dalej. Okej, myślę, że przed nocą zdążymy. A jeśli nie, to... Mhm. Kurczaczek. O, świnie się zakochały. Dobra, nie przeszkadzam. A jednak, może tak. A tamta gdzie polazła?
Aha, i chciałem wam powiedzieć, na razie będę grał na Peacefulu, ponieważ nie chcę od razu zginąć. Ale jakoś sobie z tym poradzimy. Gdy tylko zrobię jakieś takie mini uzbrojenie, chociaż kawałek zbroi albo coś, to nagram. O, piętnaście, nie wybraliśmy. Chyba dźwięki nie są za głośne. Ściszę je, ponieważ mogą przeszkadzać na nagraniu. Okej, w tą stronę. Nie tak? Chyba tak. Tam jest kanion. No, dobrze. To jest nasza kryjówka. No tutaj mamy nasz kochany kamień. Tam już mamy żelazo. Tylko jak teraz zejść, żeby nie zginąć. O, lawa. O. O, żelazo. Żelazo się zawsze przyda. Okej. Okay. No, jednak jeszcze jest węgiel. Yy, jeżeli nie zdążę być w, w tym kanionie zbyt długo, to w trzecim odcinku znowu pójdziemy. Okej. Okay. Dużo węgla. A, tak, nie zapomniałem sobie mięska, no niestety. Jakoś przeżyjemy. Okej. Możemy zejść. Co my tu mamy? No, nie nawet o żelaza. Okej, jesteśmy najedzeni. No, troszkę, ale mamy osiem. Teraz tylko, żeby nie spaść. Chociaż w lawie mogą być diamenty, ale to jest nie jest czterdzieści szósty poziom. To będzie około dwunastego. O, tu już mamy ciemno. Musimy dać pochodnie. Czekajcie chwilę. Sorry za skrzypienie.
Stara szafka. Okej, tutaj chyba nic nie ma, węgiel. Okej, to tam się wybierzemy innym razem. A teraz pójdziemy w tą stronę. Na dole może. No, przegapiliśmy. Okej. I nie spaść. Bo spaścimy cały odcinek. Okej. Nasrali się tego żelaza. Okej. No, kolejne żelazo. Tam byłem. Już nie ma jeszcze taka. No kończy w tamtą stronę, albo nie. Chyba że to jest właśnie. To jest chyba połączone z moim domkiem. A, żelazo nam spadło. No dobra. Nie żałujmy. Nie żałujmy, że chyba że się tam ubierzemy. Wiecie, co nie mam ochoty dzisiaj tam iść. Przejdziemy na drugą stronę. Trochę nam spadnie, ale na szczęście zrobiłem drugi. Okej. Robię takie mosty. Bo się przestraszyłam. O, no. Tam już koniec naszego pięknego kanionu. Tutaj pójdziemy tam. Na świcie. Wszystko. Zepsujemy tak jak w którymś tam odcinku mojej serii. No i się wszystko skończyło. No, dużo węgla mamy. O, tutaj też jest żelazo. Okej, pójdziemy tam. Tak, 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 tak. No, idealnie skończyć nasz kilof.
Żeby tam nie przepaść. O! Tam mamy jaskinię. No dobra, chyba się będziemy powoli zbliżać do końca naszego nagrania. No, no, noc się zrobiła. No, więc komentujcie, subskrybujcie, żółty naciśnijcie styl D J, łapajcie w górę. No i dodajcie do ulubionych. Mar, mar. No.